W tym odcinku zrobiłem największy opening run i rapy boxów w ostatecznym sezonie Box PvP na rapy.pl. Oglądajcie do samego końca, bo naprawdę kolejny raz miałem dużo szczęścia. W tym odcinku co 200 łapek będę losował jednego rapy boxa. Wyniki pojawią się do 48 godzin na moim Discordzie, więc zostaw suba z dzwonkiem, łapkę i napisz swój nick w komentarzu. Link do Discorda znajdziecie w opisie, plus również tam pojawi się mój tekstur pack na nowe sety. Zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, teraz sobie polecimy po prostu z openingiem rapy boxów, mamy ich aż 12. Raczej będziemy otwierać je, no raczej wszystkie. Idźmy sobie tutaj. No i myślę, że możemy zaczynać. Lećmy z pierwszym rapy boxem. Dobra, lecimy po kolei i zobaczymy, co będzie z pierwszego rapy boxa. Czy będzie kilo? Nożyczki, okej. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda cenowo. Mam nadzieję, że te nożyczki w miarę są drogie. Dobra, 2 miliony, więc jest spoko. A rapy box ile kosztuje? Okej, jesteśmy na plus, więc pięknie. Więc w sumie wystawmy sobie, lecimy dalej. Uwaga. Pierwszy drop był dobry, mam nadzieję, że wszystko będzie dobre, nie? Chciałem was widzowie zaprosić na start edycji Box PvP na moim serwerze unimc.pl. Sobota 18. Wszystkich zapraszam. Wylosujemy też parę rank. No i co? Za topki na naszym serwerze możecie zdobyć feather pointsy, a za feather pointsy możecie kupić na przykład takie skrzydła. Więc zapraszam do walki. Widzimy się już dzisiaj 18:00, a ja zapraszam do dalszego oglądania odcinka. Nie? O, już widzę, że nie będzie. O, dobra, buty, buty, dobra. No, po 500k, więc jestem troszeczkę na minusie, z 300k będę na minusie. No ale no trudno, lecimy dalej. Uwaga. Nie gadaj, że będzie litra. Ajajaj, dobra. Mam nadzieję, że z tych gorszych dropów to już będzie za nami. Że teraz będą tylko lepsze, no nie? Ja pierdzielę. Miałem nadzieję, że nie dropnę w ogóle żadnej elitry. Ale jednak, dobra, kilof? Kilof, okej, spoko. Kilof chyba sobie zostawimy, bo będziemy w sumie kopać. O, ktoś kupił moje nożyczki. Ktoś właśnie kupił moje nożyczki, więc już mamy na koncie 2 miliony prawie. Więc spoko. Kasa. No i essa. Dobra, lecimy dalej. Uwaga. Nie litra, nie litra, kilof. Dobra, mamy dwa kilofy, więc jeden na pewno sobie sprzedamy od razu. Pozdro, niech to kupują. Lecimy dalej, uwaga. Daj miecz, daj miecz. Nie, daj, dobra, stój, stój, stój. Dobra, klata, no lepsze to niż elytra, no nie? Lecimy dalej, lecimy dalej. Uwaga.
Dobra, kilof, daj kilof. Dobra. Zaś wystawiamy za 1 700 000. Kupię kilof za 18 za runę. <laughs> Nie no, bez przesady, no kolego. Za runę lifesteal 20k to mi się nie opłaca. Dobra, lecimy dalej, uwaga. Lecimy dalej. I co będzie? Nożyczki. Dobra, nożyczki. Dobra, ej, jest naprawdę dobrze. Sprzedajemy te nożyczki, czekajcie, bo to się pewnie co chwilę zmienia cenowo. Lecimy dalej. No chciałem ten miecz dropnąć, chciałem ten miecz i naprawdę będę szczęśliwy z tego dropu. Jeszcze w ogóle sobie wylosujemy jedną runę fragmentu. Dobra, miecz, proszę, miecz. Ej, dobra! Ej, jest naprawdę dobrze, widzowie. Mamy miecz. Mamy, widzowie, miecz. Chyba sobie będę go od razu sprzedawał. Tak szczerze, chyba sobie go raczej sprzedam, chociaż na live'a myślę, że też będzie spoko. Ty, w ogóle miecz kosztuje, ten miecz kosztuje też 2 miliony, no nie? Dobra, uwaga. Zostały nam ostatnie 3 rapy boxy. 3 ostatnie rapy boxy i jeszcze losowanie runy. Mam nadzieję, że z runy dropnie coś dobrego. Dobra, nie, oj, elytra. No trudno, no trudno. No trudno. O, właśnie ktoś kupił coś z mojego rynku. No i mamy już prawie 4 miliony. Topka kasy, jest topka ta kasy? No, w sumie byśmy mieli już 10. topkę. Dobra, uwaga. Dwa rapy boxy. Dwa miecze. Dwa miecze, nie no. Dwa miecze, kilofy, nożyce obojętnie. I będzie... Ajajajajajajaj. Ajajaj. Nie wiem, czy to się opłaca dawać na skup, czy na rynek. Sprawdźmy, po ile na rynku to chodzi. 350k. Zobaczymy. Dostaliśmy 150, też 350 w sumie. No to w sumie walimy wszystko na skup. Ej, to w sumie... Ty, no... Jeśli rapy box chodzi po... Ile tam? 800? Dobra, i mamy już 6 milionów, ty. Dobra. Uwaga. Ej, Lomajki nie za dwa rapy boxy ten no, mieczyk. Nie no, za dwa rapy boxy. W sumie ty. Tak, tak oddaję. Zobaczymy, dobra, zastanowię się pod tym dropie. Zobaczymy, co dropniemy. Uwaga, jeśli będzie słaby drop, to raczej nie. Jeśli będzie dobry, to możliwe. No i mam, no chyba się okazało, że raczej nie. Dodajemy, no. No, napiszcie, jak oceniacie od 1 do 10 ten opening rapy boxów. Myślę, że spoko. Opening run wyszedł też spoko. Myślę, że kurde, no troszeczkę mało szczęścia zawsze w tych losowaniach. I wylosujmy sobie teraz po prostu runę jeszcze. Co ma być, to będzie. Runa AFK była pokazana. A co wylosujemy?
A <laughs> losujemy runę up po prostu, no to... No dobra, no. Nie, jak tak miało być, to niech tak będzie, no. Nie, no dobra, nie wierzę w to, naprawdę, nie wierzę w to. Ah. Dobra, zaczniemy pomału już losować sobie. No i zaczynamy astronauta i co będzie w pierwszej runie na nowej edycji ostatecznej boxpvprap.pl. Osłabienia. No myślałem, że będzie AFK, to by było w ogóle no lipa, no nie? Pierwsi będziecie, a w sumie wiecie co. Dobra, uwaga, zaczynamy. Zaczynamy, widzowie, lecimy dalej, astronauta. I mam nadzieję, że dropnę z 3 runy siły. Uwaga. Uwaga. I czy będę miał rerola? Nie kupywałem rangi rapy, voucher. Uwaga! Ja pierdolę, jaki pech! Ja... O kurwa, mam rerola! Jest! Let's go! Ciupapi! Teraz, uwaga. Uwaga. Wiem, że są lagi, wiem, że są lagi, ale cicho. Uwaga, siłka, siłka! Let's go! Kto nie wierzył? Kto nie wierzył? Widzowie, kto nie wierzył? Halo, halo. Let's go. Let's go. Z jaką laseczką piszesz? Uuu. Cicho. Wow! Siła, nie osłabienia! Donate! Proszę, daj coś, daj coś, chłopie. Daj coś. Lecimy dalej. Mamy tak. Runę siły, runę odpo. Jeśli jeszcze dropnę raz runę siły, jeszcze raz odpo, to kończę edycję. Pozdro. Uwaga. Ja pierdolę, stój! Stój! Nie! Stój! Go! Let's go! Oh my god! Ja pierdzielę! Napiszcie, że ten... Gówno będzie, dobra, dzięki. I uwaga! Dalej losować czy nie? Ile to... To jedna z trzech słabych run? Napiszcie, ile jest warte. 8K? Dobra. Dzięki, Wenezuela. Dwie runy siły i jedna runa odpo. Z 6 losowań, więc pozdro. Lecimy, uwaga. Cicho.
Proszę daj coś, proszę daj. Daj siłkę. Wow! No i po co spamisz tymi fajerwerkami, chłopie? Cicho! Uwaga. Co nam teraz da? Mam nadzieję, że chociaż z tego losowania, co teraz jest, będzie chociaż jedna jakaś runa dobra. A, kolejne osłabienie. Dobra, zostawmy osłabienie. Osłabienie możemy zostawić. Lećmy dalej. Lećmy sobie dalej i uwaga, nie gadaj, że kolejne osłabienie. Fragmentów. No nie, tu skipuję. Tu skipuję, no fragmenty to jednak nie, ale może będzie pewnie... O! No i dupa. No i dupa, mogliśmy zostawić jednak fragmentów. No ale dobra, let's go dalej. Mam nadzieję, że chociaż będzie jedna siłka, no nie? Musi, dobra. No nie gadaj, nie. No nie. Nie, dobra, życia zostawmy sobie, życia zostawmy. Lećmy dalej. Nie gadaj, że nie dropnę ani jednej dobrej runy. Nie, dobra. Dobra, teraz na pewno leci skip, uwaga. Stary, daj coś. No nie będzie. Nie, dobra. Nie, naprawdę, nie, dobra. Ostatnie losowanie teraz. Jak teraz nie wejdzie, to ja to nie wiem co. Ale poleciało widzowie gówno. Ale poleciało gówno. Ja pierdzielę.